Cześć! Jesteśmy w szkole numer siedem w Poznaniu imienia Erazma z Rotterdamu. W naszej szkole są różne opcje klas, na przykład dwujęzyczna lub sportowa. Na każdej lekcji używamy internetu, na przykład e, tablicy interaktywnej albo po prostu komputera. Zobaczcie, jak to u nas jest. Tak wyglądają lekcje matematyki.
Dominika, o ile tu masz? Dominika, co masz wpisane? Dominika przeczyta. No, jak? Już? No to a co tu jest?
Obliczaliśmy na przykład, y, na przykład ile ktoś dostał reszty, czyli tak naprawdę obliczenia pieniężne robiliśmy.
Proszę bardzo, kupujemy, rozwiązujemy zadanie.
Przystąpiliśmy do O S E z dwóch powodów. Jako szkoła poznańska, no, grzechem byłoby nie wykorzystać e, środków, e, czyli darmowego internetu przez dziesięć lat, a przede wszystkim no, też skusiła nas niesamowita prędkość internetu. E, przy tak dużej placówce, przy takiej dużej ilości uczniów, no, chcieliśmy naszym uczniom zapewnić szybki, sprawny dostęp.
Przede wszystkim chcemy pokazać uczniom, że my również nadążamy albo staramy się nadążać za tym, co dzieje się w internecie. Łącze jest bezpieczne. Tutaj mamy wszelkie programy zabezpieczające przed wchodzeniem na, na strony niepożądane. Jest szybki i w zasadzie nie ma z nim nigdy problemów. Możemy każdego dnia korzystać z internetu i każdą lekcję tak przygotować, żeby z tego internetu jak najwięcej.
No to słuchajcie. Tradycyjnie.
Możemy wtedy bardziej rozwinąć swoje takie pasje też. Dowiadujemy się na pewno więcej. No, są one na pewno bardzo ciekawym dodatkiem do in, takich zwykłych lekcji.
To jest decyzja, którą tak naprawdę podejmujecie.
Wzrastająca ilość uczniów to też wzrastająca, wzrastające potrzeby szkół um, posiadania sprzętu, ale bierzemy też udział we wszystkich możliwych akcjach, takich właśnie jakby choćby, choćby O S E, ale również tablica, um, aktywna tablica, program rządowy, ale też wszelkiego rodzaju konkursy, które pozwalają nam na wygranie sprzętu.